Cześć! Dzisiaj szybki unboxing walizeczki do przechowywania figurek od Green Stuff Worldu. Bardzo fajnie, sztywna, mocna rączka transportowa. A co mamy w środku? Po otwarciu mamy pierwszą tackę, dno, drugie dno i co jest fajne też na jakieś drobne rzeczy w trakcie transportu oraz drugą tackę. Na dnie, może inaczej, od spodu każdej tacki mamy papier i po co on jest? Po to, że jest klej i możemy przykleić tą tackę od spodu i wtedy mamy jeden poziom. Na początku dosyć mocno zastanawiałem się nad koncepcją tego rozwiązania i koncepcja jest bardzo prosta. Jeżeli mamy figurki dosyć wysokie, spokojnie możemy skleić obydwa moduły, dać tackę pod spód i w tym momencie praktycznie figurka na stojąco będzie się mieścić. Jeżeli chodzi o figurki w leżeniu, standardowe do nowej edycji Kill Teama, no zobaczcie, to jest takie dosyć mocno wystające, pomimo tego, że pianka, jasne, zawsze się troszeczkę dopasuje, tu już możemy mieć problem. Ale co jest mega, to są panele. Na spokojnie usuwamy dany panel i możemy dowolnie kształtować naszą figurkę tak, aby była jak najbardziej dopasowana pod daną figurkę, aby ją jak najbardziej trzymała. A mnie się udało kupić za 77 zł. Uważam, że w tej cenie naprawdę nic lepszego nie jesteśmy w stanie kupić niż ten case. Bardzo się z niego cieszę. Mam nadzieję, że Wam w razie czego też się przyda, ponieważ jest naprawdę zacny. Dzięki serdeczne, do usłyszenia, cześć.